Siemaneczko wszystkim, jestem Krisman2002 i to są taki jakby odcinek ogółowy informacyjny, czyli na moim kanale znajdziecie nową serię jakby Debil gra w i drugie od dzisiaj noszę okulary i filmiki będą częściej z kamerką. Dobra. Naszym debilem, który będzie grał w te gry, będzie...
Siema, mam dwie inne skarpetki i się cieszę.
Dobra, spokojnie.
Nie, dobrze.
Krzesło. Dobra.
Już spoko.
Kapusta!
Już wiecie, dlaczego seria nazywa się Debil gra w... Co? Ej. Dobra, spokojnie.
I dzisiaj nasz debil zagra w Minecraft.
Podobno zajebiste.
Dobra, bo on nie...
Timmy Turner i Wróżkowie.
<laughs> On nie umie w to grać i muszę kamerę.
Ej, a słyszeliście, że mam dwie pary majtek?
<laughs> No, słuchaj, tutaj masz kreatywny.
O.
Nazwij go jak chcesz. No nie, no kurde! No, powiedziałem ci coś.
Ebe. Dobra, nie.
Dobra, no. Dobrze.
Kocham was.
Dobrze.
I co ja mam robić? Dobra. Biorę... Jezus, co? Stary, to mi tak lata?
Tak.
Jezus, ej, to go nie boli? Ja bym zabrał, jakby mi stanął i ja bym tak uderzył o drzewo.
No. Magia.
No nie, dobra, czekaj, teraz. On się nie zajebie. Je. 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 Je, je, je.
Dobra, graj.
O, ej, ty magia, ja też tak chcę. Jeb, dup. Dobra. W, H, W, O, W, dupa. S, seks.
Głośniej.
Analowy seks. Dupa. Dobra. Dobra, chodzimy. Stary, bijemy moją pałą.
Głośniej mów.
Dobra, bijemy moją pałą, jest dobrze, nie? Dobra, bez jaj to, że jestem brzydki, to nie znaczy, że jestem brzydki, ale to gramy dalej, nie?
Patrz, pała ci się w coś zmieniło.
Co?
Patrz, czy machasz.
No wie, a to już zauważyłem, tylko to tak dziwnie wygląda, jakby fal. No bo patrz, patrz.
Dobra, no i co ja mam teraz robić? Co, Marycha? Dobra, siema koleżanko, pan. A gdzie są moi koledzy?
Marysia. Jesteś sam.
Stary, schyl się, bo wydupisz. Nie, a jego to nie boli, nie by bolało. No wiesz, tu się da biegać?
Zrobiliście. No, dwa razy W naciśnij. <laughs> W tym sensie tak szybko.
Tak jak Fabian.
Ale nie tak. O, właśnie dobrze.
I jeb w lewo. O stary, idziemy się. Jezus. Ej, on się bije, on jest czerwony, on sra. Ciśnie, patrzcie jak ciśnie. Gnojek mały.
To jest kurczak, on cię nie będzie uderzał.
Uciek. A czemu on mnie nie bije? Ale on sra, no, wysrał mi.
Dobra, idź dalej.
Mięso. Ja chcę więcej, ja chcę więcej cyca. Mam cyca i kości i gówno. Dobra, wali cyca. Płyniemy. Ej, to jest.
Tak, piasek tam jest.
Mojej tożsamości poznacie w ostatnim... W którym odcinku? Ile będzie odcinków w tej serii? 10, nie?
Nieskończone.
Patrz! Jezus, to dziwnie wygląda. Tak. Dobra, idziemy tam.
Aha, to jeszcze jedno, to są jego naturalne włosy.
Tak. Ale to akurat tak. Tylko okulary są przeciwsłoneczne. Też naturalne. A ja oglądałem kiedyś na YouTube, dobrze, na YouTube i ja już wiem trochę, jak w to się to gra i coś tam o tym wiem. Wiem, że tu jest takie coś i tu jest pod tym takie gówno długie. Wiedziałem i tam... Jep.
Tam jest Allah.
Nie Allah, tylko tam jest takie coś złego. Wiesz, bo tam masz takie... O, wiem, nauczyłem się czegoś od śmietany. Zawsze dmuchaj jej.
Zniszcz...
No, Jezus!
Ej, zniszcz tą płytkę.
Po co?
No bo jak w nią wdepniesz przez przypadek, to po tobie.
A no to już wiem, to czekaj, czekaj, tylko zniszczę płytkę, nie przypominaj mi.
Już myślałem, że w nią wejdziesz.
No, a chcecie zobaczyć, co tam jest?
TNT.
Dobra, jeszcze nie wziąłem wszystkiego.
Naciśnij shift i to.
Siodło.
No.
Ty, tego nie widziałem na filmiku. Dobra.
Kurde, ale bogactwo.
Nie.
Uuu, szmaragdy.
Emeraldy. A stary, a po co mi to mięso? Ja nie jem mięsa. Jestem wegan.
Je.
Agua Affinity. O! Agua Infinity. Jeden. Stary, coś czytałem i mamy 19, już mamy hełm nawet będziemy mieli. I mam dwa konie.
Tej, a uderz te, zniszcz te czerwone.
TNT?
Te czerwone zniszcz.
TNT to jest.
No zniszcz to.
O, wiem, śmietana mi to. Jezus.
Teraz masz TNT.
Jej, mogę to.
Patrz, darmowe tyle ty.
Dobra, panowie. Zrobimy tak.
Okej, zamiast wziąć TNT to...
Puru, puru, cika, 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 cika. Szkoda, że nie ma żadnego... Jak to było? Cilofa?
Aksa coś. Pickaxe.
Dobra, musimy się podstawić na ty. Zapomniało mi się.
Mów głośniej.
Wiecie, że <clears throat> podobno ma być koniec świata za 2 dni? To już wiecie, nie? Ja się już go boję, już tak płakałem tysiące, miliony razy. Ja stąd idę, bo tu jest mało rzeczy, wiecie. Takie gówniane gówna. Dobra, idziemy i TNT.
Nie po co da się TNT, to TNT. Dobra, nieważne, dobra.
Ja tam Minecrafta gram pierwszy raz, ale ogólnie widziałem już filmiki, nie? Więc muszę ściąć te włosy.
No.
Wiecie, że ogólnie mam farbować na blond włosy i je ścinać? Ciekawe, jak będę wyglądał, nie?
No.
Czego rżysz?
Z ciebie.
Czemu? Nie wiesz, jak będę wyglądał? Dobrze.
Ja. No. No Boże. Wiesz co, ty nie popieraj tej gry, bo nie wiadomo co.
Yeah, we are the champions, my friends. Dobra, gdzie ja weszłem? Którędy? Coś ja jeszcze widziałem, czekaj. Którędy ja przyszłem? Tamtąd. Tamtędy przyszłem.
No, jak coś, to tutaj masz mapę.
A, o, fajnie. Happy Party Deadpool.
Co?
Deadpool. Grałeś kiedyś w taką grę?
Tak, kojarzę.
Jest o takim gościu, co się po jaja drapie.
To wiem.
Tylko tyle z niego zapamiętałem. Może zrobimy sobie domek w tamtej górze.
W tamtej? Czyli w środku?
No, w tej.
W środku?
Tak, wkopiemy się.
Nie wiem, to ty w to grasz.
Cici pali. To widziałem akurat w filmiku. Jestem mądry, nie? Powiedzcie, czy jest? Napiszcie w komentarzach, czy jestem mądry.
<laughs> Nie.
Ciekawe, czy co napisać, nie? Jestem taki tego bardzo ciekawy. Puru, puru. Co ty robisz? Nadęta klucho. Weź. Opowiem wam o naszym koledze. My mamy, w klasie, on jest moim najlepszym kolegą, nie? Przyjacielem, TP i TD, nie?
<clears throat> I to jest to, że my chodzimy do osobnych klas. Teraz ogólnie jesteśmy w piątej, mamy iść do szóstej, nie? I to jest to, tak jakby to powiedzieć. My się strasznie bardzo lubimy. Lubimy się chyba od drugiej klasy? Od której? Pierwszej czy od drugiej?
Drugiej.
Tak, od drugiej, bo ja się tutaj wprowadziłem. Mieszkam, to jest ten blok, jeden taki, ja mieszkam naprzeciwko, wiecie, nie? Zajebiście. No i ogółem jest wszystko dobrze, nie?
Może jeszcze posz ulicę.
Nie, dzięki. Za dużo lasek by do mnie przychodziło. W następnym odcinku ja dzisiaj w ogóle 100 lat, 100 lat naszemu koledze. To on nie ma urodziny. Tylko miał urodziny ogólnie 4 dni temu.
Czekaj, wiesz co zrób? Weź to, nie? Naciśnij E. Naciśnij E.
Czekaj! Sprzątam.
Nie, ale już nie. Weź to, weź to. I patrz, no. Nie, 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 to nie, nie, nie. I tutaj i postaw to na to, no.
Tu?
Postaw. Jeszcze raz.
Jezus! No co głupku ty, nie lubię cię. Nie lubię cię. Idź sobie stąd. No wyjdź, wyjdź stąd.
Jest mój dom. Jest mój dom.
Wyjdź stąd. Dobra, tu sobie zrobimy domek, tu mamy tak więcej tego, nie? Dobra, a teraz wiem, że można zrobić <clears throat> silof. Bo powiem wam tak, ja mam trochę zepsutego Minecrafta w domu, więc przyszłam do kolegi grać.
Ty w ogóle w to nie grałeś.
Nie kłam! On kłamie, właśnie ja grałem dużo razy.
Ja pewno.
Miałeś im tego nie mówić, oni mieli się sami domyśleć.
Skąd ty znasz to wszystkie, jak się robi te narzędzia?
Jak to było, czekaj, YouTube, nie? I tam... <laughs> No te twoje filmiki.
A, dobra, dzięki.
Czego ty ryjesz moich pięknych włosów?
To tak! To nie jest peruka.
No to nie jest peruka, bo ja mam naturalny, to ja mam blond, ale ja sobie farbowałem. Pokazać wam trochę moich włosów? Ja mam gdzieś jeszcze tutaj blond, patrzcie. Tu będę miał blond włosy.
Dobra, graj. Marnujesz czas.
Jezus, urywam włosy. Ała. Naprawdę boli.
Dobra, graj. To on.
Jezus, boję się. Znowu mumia po mnie przyjdzie.
Jak znowu?
Nie. No bo na filmiku było śmietana. Indiana śmietana.
Śmieszne.
<clears throat> No co? Jest gejem, ale to nie znaczy, że jest głupi.
Kopię tym kilofem piasek.
Tu chyba skończymy na dzisiaj, wiecie. Pierwszy odcinek musi być taki, wiecie, kurwa.
<laughs> Miałeś nie przeklinać.
Sorka, no wiesz, czasem się z tym. Wiecie, bo ja mam tak, że ja muszę też odrabiać lekcje. Dobra. I tutaj... O, to jeszcze ty mi dzisiaj mówiłeś, co mam zrobić na zakończenie. Chyba się pomyliłem.
<laughs> Co ty robisz?
A to nie ta strona.
<laughs>
A co tu?
Kilofem to kop.
O.
Boże.
I to ja, a więc siemano. I po prostu lubię was, moje dzieciaczki. Pa!
Siemaneczko wszystkim, ja jestem Krisman 2000.
Ej, stary, zapomniałeś włączyć Minecrafta.
Siemaneczko wszystkim, jestem Krisman 2002. Czemu ty masz dwie inne skarpetki?
A tak właściwie powiem wam jedno. Powiem wam tak,
To też mi się.
tak wygląda mama Dartha Vadera, jak się wkurzy.